Witam serdecznie, Paweł Grzech z tej strony, z takiej nietypowego miejsca. Nie stawaj się, nie stań się ofiarą z maszyny. O co chodzi? Często jest coś takiego, że ludzie, albo nawet ty może też tak miałeś, jakieś tak miałem, po prostu stają się ofiarami maszyny, czyli jeśli chodzi o budowę biznesu w internecie, wiecie co jest M L M, czy jakiś inny, inny rodzaj biznesu, yy, popularne są media społecznościowe, nie? Czyli publikacja w mediach społecznościowych, budowanie swojej marki. I często niestety stajemy się ofiarą takiej nadmiernej publikacji, czyli publikujesz, publikujesz codziennie, codziennie, kilka razy dziennie publikujesz różne materiały, obojętnie czy to filmy, czy zdjęcia i tak dalej. I na końcu dochodzi do tego, że nie masz siły po prostu, jesteś zestresowany, jak czegoś nie opublikujesz, denerwujesz się i do tego jeszcze osoby, które cię obserwują, nie są w stanie skonsumować tego, co ty publikujesz. Jest tego po prostu materiału za dużo. Obejrzą jedno wideo, nie zdążą, nie zdążą tego wideo obejrzeć do końca, ty już publikujesz kolejne i kolejne. Oglądają następne wideo, obejrzą do połowy, ty opublikujesz kolejny jakiś, nie wiem, kolejny artykuł, kolejne wideo i oni nie są w stanie tego, tego po prostu wszystkiego skonsumować. I przestają cię oglądać. Ja to miałem nieraz. I nieraz miałem różnych, oglądałem różnych twórców, czy na YouTubie, czy gdziekolwiek indziej. Jak za dużo tego publikowali, ja po prostu nie byłem w stanie tego strawić, <laughs> tak można powiedzieć. No i przestałem ich po prostu oglądać, bo było tego za dużo. Nie nadążałem za tym. I często właśnie padałem w taką pułapkę, że publikujemy, publikujemy i publikujemy i stajemy się ofiarą tego całego systemu, tej całej maszyny, zamiast ją wykorzystać. Czekaj, przejdziemy. Staraj się y, publikować, jakby to powiedzieć, dopasuj tą publikację do siebie, do swoich możliwości. Żeby nie było tego za dużo, nie było tego za mało. Trzeba znaleźć złoty środek. Nie, to na tyle. Pamiętaj, nie stawaj, nie padaj w tą pułapkę, w tą taką pętlę tej pułapki takiej yy, systemowej, gdzie tylko i wyłącznie publikujesz, publikujesz i publikujesz i na końcu nic z tego nie masz tak naprawdę. Staraj się sobie to wszystko ładnie ułożyć, nie? To cześć i do usłyszenia.
Czekaj jeszcze chwilę. Odezwij się do mnie na Facebooku, moje dane masz poniżej, a pokażę Ci fajną grupę do zarabiania w internecie. Grupa na Facebooku to zamknięta grupa, bezpłatna grupa na Facebooku, gdzie konkretnie zobaczysz, na czym i jak zarabiać. Dostaniesz konkretne procedury działania, systemy działania i zobaczysz dokładnie, co możesz robić w domu. Odezwij się, odezwij się do mnie na Facebooku, moje dane masz poniżej i widzimy się po drugiej stronie. Cześć!